Siemanko, z tej strony Frytru, a my powracamy do naszej wojny zimowej. Zrobiłem trochę zmian poza nagrywaniem, a mianowicie zakupiliśmy inżynierów polowych, ciężkich inżynierów i oddział inżynierów, którzy teoretycznie powinni składać się z poszczególnych oddziałów właśnie inżynieryjnych. Następną, może nie zmianą, a dodatkiem do naszych etapów wezwań jest to, że sobie sprawiliśmy dwa nowe T34 7.6. No i wystawiliśmy BM8 24. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Na pewno będzie widowiskowe. Ostrzał rakietowy. Co tu dalej? Tutaj mamy głównie wezwanie armat. Tutaj takie zmotoryzowane, albo bardziej zmechanizowane. Tutaj bardziej pasuje do zmotoryzowanego. No a tutaj już typowo piechota. Gramy sobie na takiej mapce. Będziemy się bronić, także zaczynamy. Zobaczymy, czym teraz nas uraczą żołnierze radzieccy. No, mogą już odczuwać powoli nóż na gardle, bo zbliżamy się do ich kwatery głównej. Także może zacząć się robić groźnie.
No i mamy. Tym razem 3 punkty. Pytanie, skąd przeciwnik będzie nadchodził? Wydaje mi się, że z północy, a raczej ze wschodu, jeśli patrząc na te oznaczenia mapy. Ok. No to co, weźmiemy sobie oddział inżynieryjny i pytanie, czy to? Weźmy na razie ten. I teraz tak, na pewno sobie podepniemy te działa, które możemy i wyruszymy w tym kierunku. To są ciężcy inżynierowie. Chciałbym na pewno sobie zbudować coś. O! Działo nabrzeżne. Może gdzieś tutaj w ten sposób.
Mitä pitää tehdä? Valmiina palvelukseen.
Medyków umieścimy sobie gdzieś tutaj.
Teidän käskystä.
Kolejne działko może być tutaj.
Aina valmiina.
No i tutaj mamy inżynierów. Zobaczmy, co oni mogą. Nie mogą tego, ale na pewno sobie okopy pobudujemy tutaj. Także niech ruszają.
Valmiina palvelukseen.
Kolejni inżynierowie, tym razem mniej ciężcy. No tak, bo oni już nie mogą już dział nabrzeżnych robić. Ich możemy wysłać tutaj na przykład, bo tutaj też okopy by się przydały. Dobra, jeden oddział strzelców na razie niech... Dobra, niech tu leci. Poczekajmy jeszcze z kolejnym wezwaniem.
Dobra, ci niech tu idą.
Paikalla.
Nasz oficer tutaj niech się znajdzie. Oczywiście skrzynia z amunicją.
Aina valmiina.
Snajper, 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 snajper. Może tutaj?
Huomio.
To jest ciężarówka z amunicją i zwiadowców sobie możemy wziąć tutaj.
Niin. Paikalla.
No, a amunicję damy tutaj, bo jedna już idzie na ten wyższy punkt. O, możemy sobie wezwać kolejny rzut.
Valmiina palvelukseen.
Tym razem jest to masa dział,
Paikalla.
które sobie oczywiście ustawimy. Jedno tu. Moździerz może niech będzie gdzieś tutaj.
Huomio.
No i mamy kolejne dwa działa.
Marski määrää. Ei ne meitä
Niech jedno tutaj będzie i te pozostałe dwa postawimy gdzieś tutaj.
Aina valmiina.
Tässä ollaan.
Myślę, gdzie je tu rozstawić. Może tu?
Teidän käskystä.
Dobra, tu mamy inżynierów. Ale czy oni mogą miny?
Isänmaan puolesta.
Tak jest, oni mogą miny sobie rozstawić. Tylko tak.
Aina valmiina.
Niech sobie to rozstawiam.
I atak dobiegnie z tego rejonu.
Valmiina.
Huomio.
Tässä ollaan.
Isänmaa kutsuu pojat. Mikä on tilanne?
Valmiina ollaan.
Huomio.
Czy oni mogą coś... Aj, kurde. Już zaczyna się ostrzał.
Huomio.
Dobra, wycofajmy. Inżynierów nawet tutaj możemy cofnąć. Co oni tu mają? Okej, są opancerzone.
Mikä on tilanne?
Dobra, ci się niech wycofają. Tutaj mamy kolejnego inżyniera. Dobra, i ten duży okop. Niech będzie tu na przykład. No i mają artylerię. 122 mm. Inżynier niech się cofnie. Kolejny. A nie, tu jest moździerz. To moździerz niech tutaj zmierza. Mina przeciwpancerna. Tu by się w sumie przydał okop jeszcze.
Dobra, niech się postarają tutaj. A ci idą dopiero. Czekamy, zaraz będziemy mogli wezwać T34.
Paikalla. Isänmaan puolesta.
I to działo byśmy mogli tutaj też zbudować, nabrzeżne. Tylko myślę, w którym dokładnie miejscu. No, tutaj będzie ciężko. To może tu. Dobra, niech tutaj. Ten niech się cofnie. I należałoby jeszcze tą armatę tutaj zlikwidować. Na razie czołgi wyślemy tu. Plus tą artylerię rakietową. Potrzebowałbym medyka. Dobra, gdzie jest ten moździerz? Znaczy, a ty, ta artyleria.
O, ktoś nas tutaj artylerią poczęstował.
Suoraan keskelle. Panssarivaara! Osuinpas! Vihollisen tykistöä! Se tulee! Panssari! Aseet laulamaan!
Co to było? Mają Shermana. A bardzo kiepsko tutaj sobie poradzili z tym ostrzałem. Ojej, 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 oj. Źle to się ustawiło. No ale dobra. Wyeliminujmy. Dobra, tutaj mamy tu działko. Ty sobie strzelaj. Bez rozkazu.
To przewiniemy tu. To ustawimy tak. To tak. Jakiś ostrzał moździerzowy. Niech to leci tu. Tutaj. I tutaj. O, wow, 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 wow. Dobra, mamy Shermana z głowy. To tak, jeszcze tutaj mają. I tutaj działa. Medycy. Pytanie, czy dacie radę ich tu. Jeszcze masz amunicję, to wal gdzieś tu. Dobra, spróbujemy snajperem zlikwidować to działo, to które tutaj się znajduje. Strzelać w Tego.
Pojat, älkää jättäkö!
Wow, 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 ilu ich tutaj jest? Okej, piechota wyeliminowana. Tylko tak, tutaj gdzieś jeszcze jest to działko. Tam też gdzieś jest. Dobra, wyeliminujmy tego poczwórnego Maksima. Jeszcze nie padł? Nie, dobra. Wycofuję się. O! To powinno już przełamać pancerz. Celujcie tu. Może wyjść tak, że nie damy rady obronić tego punktu. No to widzę, że Rosjanie potężne oddziały zgromadzili. Teoretycznie tą jedną T-34 moglibyśmy odzyskać. Tylko tak, tutaj będzie problem z tym pojazdem. Dobra, kończymy czym prędzej.
No nie poszło to tak sprawnie, jak myślałem. Trochę błąd popełniliśmy. Z tego względu, że za mało przeciwpancernych dział mieliśmy. Trzeba będzie pomyśleć, czym to ewentualnie zastąpić. Dobra, odnowimy sobie wszystko. Mamy dużo punktów, także o tyle jest dobrze. O, jedno T34 odzyskaliśmy. Myślę, co tu możemy ewentualnie sobie dobadać. Czy może iść tutaj? W tą wyrzutnię rakiet. Czy bardziej tutaj w tą 203. No zobaczymy. A, bo tak, tu już mamy chyba haubicę. No tutaj zostały nam czołgi, ale może faktycznie pójdziemy bardziej w tą stronę, w tym drzewku. Tutaj byśmy sobie to odblokowali. I chyba tak zostawimy. Zresztą 75 też by warto było chyba zrobić. No dobra. Zbadamy sobie. Następnie wybierzemy misję. Będziemy atakować. Będziemy atakować tutaj za amunicję. No dobra, potwierdzamy. Zobaczmy sobie tą mapę. Jakiś zniszczony hangar może. Wszystko oddziela koryto rzeki. Ciekawa mapa. Tutaj nam na pewno ktoś zginął. Pytanie, kto za 4 punkty. Czyżby snajper? Nie, snajper był tutaj. Na pewno to te 34 sobie weźmiemy. Jedno i dorzucimy je tutaj.
Tu w sumie tak, zlikwidowali nam jedno działo, ale dorzucimy sobie nasze T28. No i coś takiego. Spoko. Plus to mamy full, tu 20 brakuje. Także możemy sobie też coś załadować. Może tą 75, ona ma dosyć dużą penetrację. Także weźmiemy sobie. A, tylko ona kosztuje 25. Tu możemy jedną czwórkę przerzucić. Przerzućmy może snajpera i amunicję. Damy tak. No i w sumie nie mamy gdzie wrzucić drugiej amunicji. Ale w sumie wystarczy nam chyba ta na ciężarówce. Póki co. A tu weźmiemy oczywiście snajpera. Także tutaj się z Wami żegnam. Jeśli się podobało, dajcie lajka, komentarz, subskrypcję. Do zobaczenia wszystkim w następnym odcinku. Cześć!